Cześć, w dniu dzisiejszym rower Engwe Engine X. Bardzo fajny rowerek, sprawdzamy jego test zasięgu, tak jak było obiecane, czyli seria takich długodystansowych, e, zaległych e, filmików. Bardzo szybki filmik, więc zaczynamy szybciutko. Rower naładowany na maksa, fajnie wygląda, zobaczymy, jak się będzie jechało, więc zapraszam. Mamy tutaj informacji w voltach, ale widzimy, że jest naładowany na maksa. Jedziemy. No i tak jak mówię, maksymalne ustawienia, piąty bieg, dwadzieścia pięć na godzinę. Fajnie się jedzie, wygodnie. Jak będziecie chcieli całą recenzję tego roweru Engwe Engine X, to zapraszam na, na kanał. Pod filmem w opisie będziecie mieli link do tej recenzji.
Umyła ci składaki na góry traki.
No a ja śmigam sobie elegancko dwadzieścia pięć na godzinę.
Zabierzesz się wszędzie, gdzie chcesz. Komfort i amortyzacja to pewność saki.
Pogoda piękna, roboty drogowe są.
Po ścieżkach krętych przebić się wnet.
Wszystko jest w porządku, tak jak powinno być.
Bieszczady i Mazury podbijesz z góry.
Zobaczymy, jak ten, jak to cacucho sobie poradzi.
Na tych polach już nie liczy się trud. Tatry i Sudety zdobędziesz bez tektury.
Także
E-bike'iem dosięgniesz każdy szczyt i gród. Hej, przez pola mkniesz, z Engwe wiatrem pieśń niesiesz.
tam jedziemy!
Hej, na szczyty gnasz, z Engwe nigdy się nie spóźnisz.
No słuchajcie, dojechałem nim na szczyt góry Rzeczka Sokolec, można powiedzieć, na rzecz, w rzeczce. No ale została mi jedna kreska, więc już nie będę dalej go katował po tych górach, bo naprawdę pojechałem w nim pod wysokie góry. Nie oszczędzałem go. Wiem, że to jest tylko dwieście pięćdziesiąt watów, no ale chciałem po prostu go tak przeciągać po tych wszystkich górach, więc naprawdę nie miał, nie miał lekko. Zobaczymy, jaki będzie dystans. Tak jak mówię, jest jedna kreska, ale teraz będzie w dół, troszeczkę nadrobi. Jedziemy dalej, zobaczymy, dokąd nas doprowadzi.
Się nie spóźnisz.
No i jak na rower o fatbike'owych kołach, silniku dwieście pięćdziesiąt watów, całkiem nieźle biorąc pod uwagę ukształtowanie terenu, jakie musiał pokonać rower. Ale także i praktycznie brak mojego wspomagania pedałami, ponieważ co tu dużo mówić, obijałem się podczas testu, to dystans, który uzyskał, mogę stwierdzić, że zaliczył na piątkę z plusem. A ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmy.